Hej, tu Dalmar, witam w Homeworldzie.
All hyperspace systems operating at full power.
Misja druga.
If the hyperspace targeting system is accurate, we will emerge in close proximity to the support vessel Kar Salim. This ship has spent the past ten years traveling on conventional drives to reach the outer Kharak system. The Kar Salim will monitor the quantum waveform as we return to normal space and assist in tuning our drive control systems. If the hyperspace module malfunctions, the Kar Salim will provide assistance and resupply. Mission objectives will be to dock with the support vessel in order to complete adjustments to the mothership and her drives.
No i jesteśmy.
We made it. Hyperspace jump complete. All systems nominal, and the quantum wave effect has dissipated.
We have misjumped. The support ship is not here. Fleet Command will signal the Kar Salim while we confirm our current position.
This is the mothership calling support vessel Kar Salim. Come in, please.
Group ten copies.
We've misjumped and are requesting your beacon.
Collection confirmed.
This is the mothership calling support vessel Kar Salim. Please respond.
Priority alert, we have picked up the Kar Salim's automated beacon. Send a probe to make contact and re-establish communications.
Okej. To wszystko jest jakby jasne.
Mothership.
Eee, czyli tak, hmm, ponieważ nasz statek matka miał, prze, miał przetestować napędy hiper, umożliwiające skok w hiperprzestrzeń, dziesięć lat wcześniej wysłano statek taki zaopatrzeniowy, techniczny, który podróżował w kierunku celu pierwszego skoku tego testowego, który właśnie wykonaliśmy.
Copy.
Miał to do nas, na nas oczekiwać w celu jak gdyby wsparcia i naprawy obserwacji w ogóle całego tego naszego przedsięwzięcia i tego pierwszego wielkiego kroku, jakim jest ten skok w hiperprzestrzeń. My skoczyliśmy i wylądowaliśmy niezbyt precyzyjnie, dokładnie w, w tym miejscu, które było planowane, planowane gdzieś na obrzeżach tego systemu Karak, Karaks, e, systemu Karak. No i e, cóż, nie ma łączności z tym statkiem zaopatrzeniowym, którego ostatnia lokalizacja jest gdzieś tutaj. Mamy wysłać sondę, żeby sprawdzić, e, czy on tam się znajduje i o co w ogóle kaman. Jak było widać, wszystkie nasze statki automatycznie po skoku w hiperprzestrzeń, po wykonaniu go,
Acknowledged.
wyleciały w przestrzeń kosmiczną i zajęły poszczególne pozycje.
Ready. Acknowledged.
Od razu wysłałem statki, no, statki harvestery, tak, żeby z meteorytów, które są najbliżej położone z mgławic, zbierały surowce.
Standing by. Copy.
No i teraz zajmiemy się wykonaniem samej misji, czyli wyślemy tą naszą
Mothership.
Construction underway.
dronę, sondę w kierunku celu, żeby poznać, co też się stało z naszym statkiem, statkiem bazą naprawczą, który miał tutaj oczekiwać na nas w tym systemie i nam pomóc po zakończeniu całej tej akcji.
Probe complete.
Drona, jak widać, którą sobie przyporządkuję pod klawisz dziewięć, została wyprodukowana, ona jest dosyć tania,
Group nine designated. Probe away.
ponieważ kosztuje tylko pięćdziesiąt
Assembly underway. Construction underway. Assembly underway.
surowców. W międzyczasie rozpocznę produkcję kolejnych myśliwców. I to jest właśnie taki klasyczny przykład, o którym wspomniałem w poprzedniej części filmu, czyli musimy dbać, tak wygląda drona, sonda, czyli musimy dbać jakby o całą tą otoczkę niezależnie od celów misji i dbać jako prawdziwy kapitan o to, żeby <laughs> cała operacja i czy cele były zrealizowane, a nie wykonujemy ślepo to, co jest napisane na panelu misji.
Interceptor complete. Interceptor complete. Interceptor complete.
Stąd produkcja myśliwców, jak się można spodziewać, bardzo nam się przyda. Sonda doleciała do celu. To jest nasz statek e, zaopatrzeniowy, statek remontowy, który miał tu oczekiwać. I właśnie, widać ślady uszkodzeń. Zdecydowanie oberwał. A to są wraże jednostki, które sprawiły, rozprawiły się ze statkiem remontowym. I mamy pierwsze spotkanie z nieznaną rasą. Widać było kilka bombowców, kilka myśliwców, które podążają w kierunku naszego statku matki.
Mothership.
Group one reporting.
They're attacking.
Local resources exhausted.
Po-, poproszę natychmiast.
The mothership is under attack.
Perimeter set.
Engage incoming units. The mothership must be defended.
Defensive perimeter set. Roger. Coordinates confirmed. Group two reporting. Watch your six.
Group one reports enemy contact.
Understood. Supporting friendly units.
Statek matka został zaatakowany. Wysłałem moje siły w celu obrony
Standing by.
statku. Wysłałem je w taki w tryb, przeszły w tryb defensywny. One teraz się będą zajmowały celami, które są tu w najbliższym, w najbliższym otoczeniu.
Taking damage fleet. Drawing heavy fire.
I rozpoczęła się bitwa kosmiczna, która ze względu na przewagę, jaką posiadam dzięki wyprodukowaniu tym wszystkim dodatkowych myśliwców, powinna zakończyć się moim sukcesem.
All right, let's heat it up in here.
Pytanie też, jakie, jakie osiągnę straty, chyba niewielkie.
Mothership.
Jak widać, czy wróg nie został jeszcze zidentyfikowany. Trzeba przyznać oczywiście, że te statki wyglądają naprawdę ładnie. Wrogiej rasy. Tutaj nasz statek wynalazczy jest atakowany, odpowiedzialny za badania naukowe.
Reporting.
W tle tą oznaczoną dziesiątką jest nasz, są nasze żniwiarki. No załatwcie gościa.
Group one reporting.
Ty może.
Mothership. Target locked.
Group one copies. Acknowledged.
Chodź ty. I atakuj tego gościa.
Lock all weapons on target.
Bo nikt się nim nie chce zająć.
Roger.
Leć, przysmaż mu tyłek. O właśnie. Zaraz zrobi pewnie nawrót, jak nie mam. Spadają mu hapeki. Zaraz odleci w niebyt. Bum. Została się, zdaje, ostatnia jednostka, która ma lekko przewalone.
Attack complete. Awaiting further orders. Group one. One copy.
Hostile units destroyed.
Group two standing by.
Threat eliminated.
Group one copies.
Mothership sustained minor hull damage.
Destination locked in. Group two copies.
Repairs are underway.
Move order confirmed.
The Kharsalim has been destroyed. Heavy weapon damage is visible on the remaining fragment. A salvage corvette must be sent to retrieve the mission data recorder.
No i prosta sprawa.
Group one reporting.
E, nasze, nasz statek, ten remontowy, został zniszczony przy użyciu jakiejś ciężkiej broni.
Group one. New heading set. Group two copies. Confirmed.
I tym samym będzie musiał
Group two designated.
Green line confirmed.
będzie musiał być, no, będziemy chcieli, czy dowództwo, czy też nasza sztuczna inteligencja zasugerowała, że warto dowiedzieć się, co się stało i wysłać w tym kierunku statek, który odzyska informacje z komputerów pokładowych, żeby odzyskać jakby szczegóły dotyczące tego, co tak naprawdę się
Mothership.
Group one reporting.
stało.
Standing by.
Group two reinforced.
I tym samym dowiedzieć się, no, kim są przybysze, co zniszczyło statek, et cetera, et cetera. I teraz tak, mamy wyprodukować tą korwetę, o właśnie to jest ta, wysłać w tym kierunku, co też niemniejszym zrobię, ale ponieważ nie jesteśmy w ciemię bity, bici,
Ready. New heading set. Group one standing by. Group two reporting. Green line confirmed.
to użyjemy formacji w trybie defensywnym
Strike group acknowledged. En route.
i lećcie osłaniać
Local resources exhausted. Fleet moving on.
naszą jednostkę
Roger.
Group two reinforced.
New formation acknowledged. Destination locked in.
i nasza flota leci w osłonie myśliwców.
Ready.
Ten się trochę pali. W międzyczasie może coś wynajdziemy. Korweta naprawcza. Tylko nad tym możemy pracować. Czemu nie? Wyprodukujemy w międzyczasie cztery myśliwce jeszcze, albo może dwa dodatkowe.
Berths are clear. Berths are clear. Construction underway.
To nam powinno zapewnić
Interceptor complete.
pewien komfort, ponieważ tylko zostały mi zwiadowcze jednostki do ochrony statku matki.
Interceptor complete.
A tu dosyć poważna siła. Mamy sporo zasobów.
Interceptor complete.
Jak widać, cel jest dosyć e, no, e, w,
Interceptor complete.
w kiepskim stanie. I teraz tak, cel mówi, że mam
Interceptor complete.
wysłać tą nową korwetę do wraku, żeby otrzymać informacje na temat
Interceptor complete.
na temat danych zawartych w komputerze pokładowym. Byłoby miło, jakbym wiedział, gdzie one się znajdują fizycznie.
Research complete. New corvettes available for construction. New research available.
Copy. Green line confirmed.
Okej.
Group two reporting. Copy.
Jest przejmowanie. Dobra.
Group one standing by. Standing by. Destination locked in.
Podlećcie tu bliżej.
Roger.
Priority alert. Additional hostile units detected on an intercept course with the Kar Salim. Protection of the salvage team is a primary objective. It must return to the mothership with the mission recorder. We need that data.
Group two.
No i prosta sprawa. Gdybym wysłał tutaj tylko tą korwetę, która e, zajmuje się przejmowaniem danych,
Standing by. Group two copies.
Acknowledged. Underway.
To skończyłaby marnie.
Confirmed.
A dzięki temu, że wysłałem
Group two reports enemy contact.
Supporting friendly units.
jednostki myśliwców, to w tym momencie jest szansa, że ją obronią.
Moving to destination. Copy. Group two. Confirmed.
Korweta wraca, jest atakowana. No. Załatwcie tych dzieci. Widać, że się moje myśliwce wdrożyły w system.
Combat stations look sharp.
Trochę do celu zostało.
Group one copies. New heading set.
Wyślijmy dodatkowe siły do ochrony mojej <laughs> superkorwety. Jednocześnie mogę budować nowe korwety.
I'm taking hits here. Berths are clear.
Może wyprodukujemy może jeszcze jeden jednostkę, e, która umożliwi nam e, no, zwiększenie, znaczy jeszcze jedną żniwiarkę, która zwiększy nasze, nasze zasoby ekonomiczne. Jak rozumiem, tam
Group two reports victory.
tak jest, tu walka całkiem trwa, i pierwszy oddział
Group one reporting. Local resources exhausted. Fleet moving on.
ochrania nasz cel i super.
Group one standing by. Acknowledged. Ready.
Tu mamy trzecią grupę myśliwców, która niech
Group three designated.
Coordinates confirmed.
ochrania nasze żniwiarki,
Group ten copies.
które wydobywają pobliskie dalej zasoby związane z meteorytami.
Group one copies.
Dobra.
Copy.
Wraca korweta z danymi. Zakładam, że będzie dokowała.
Resource collector complete.
Tak jest, dokuje.
Group one. Group two.
Tu zdaje się, że grupa numer dwa w dalszym ciągu
Group two.
Salvage team docks safely.
Attack coordinates locked in.
Downloading mission data recording.
ma kłopoty.
Replaying last entry.
I dowiemy się zaraz, co się stało z naszym statkiem remontowym, który miał tu nas oczekiwać.
What do you mean you detect a hyperspace entry? The mothership isn't due for...
Sir, I have multiple contacts on closing vectors, unknown profiles, no recognition codes. Uh, they're not ours.
Well, if they're not ours, who the hell are they?
Research complete. New research available. New corvettes available for construction.
Sir, they're coming in fast. Check. Incoming fire. We are under attack. They're getting through. Breaches across all decks. Hull integrity failing.
Castellan to mothership, if you are receiving abort hyperdrive test. Repeat, abort hyperdrive test.
No card confirmed.
Group two copies.
Resource collector awaiting order.
It's an enemy carrier.
Group two.
They appear to be reinforcing their squadrons of fighters and corvettes with it.
No i mamy cel naszej opcji, tak.
Group two standing by.
Statek remontowy.
We are detecting enemy units advancing on our position. Organize a defensive force to protect the mothership.
Group two standing by.
Target confirmed.
Target confirmed. Group two.
Engaging.
No i dobra, został odkryty wrogi lotniskowiec, który wysłał myśliwce przeciwko naszym jednostkom.
Mothership.
I dochodzi do ataku. Wysłałem tu poszczególne grupy myśliwców, co by zajęły się przeciwnikiem.
Local resources exhausted, fleet. Moving on.
I got one. Resource collector awaiting instructions.
Group one reports victory.
Group two copies.
Heavy fire confirmed.
Locked on target. Group one copies. Group two standing by. Group one standing by.
Grupę numer jeden zostawię gdzieś w
Under fire, requesting orders.
On our way.
pobliżu mm, jednostek.
Group ten copies.
Jednocześnie
Acknowledged.
to nie jest... Gdzieś powinien być
Mothership.
Local resources exhausted, fleet. Moving on.
kolejny statek, e, który wyprodukowałem, jak myślę, e, związany z wydobyciem surowców.
Group ten copies.
Gdzie ty jesteś? Sytuacja generalnie wygląda ok w miarę.
Group one standing by. Group three copies.
Resource collector awaiting orders.
Tu jest sonda.
Group ten. Drawing heavy fire.
To jest właśnie kłopot związany z tą grą. Jest, tu jest trzeci.
Standing by.
Group ten reinforced.
Ctrl zero H.
Resources exhausted.
Dobra, trzeci zaraz.
Collection confirmed.
Trzecia żniwiarka będzie zajmowała się wydobywa-,
Got enemy contact. Under attack. What's the call?
Group one copies.
wydobyciem. Możemy wydobać, <laughs> wydobać, wyprodukować kolejną korwetę.
Under fire. Requesting orders.
Lekka korweta, która jest silna przeciwko myśliwcom.
Stay on top of them.
Assembly underway.
Wyprodukujmy sobie może trzy, cztery, czyli mały dywizjon tych korwet.
Assembly underway.
I jednocześnie upgrade e, naszej korwety do ciężką.
Light corvette complete.
We've got enemy contact.
E, do ciężkiej korwety. Dobra. Jednocześnie tu się jakieś problemy dzieją.
Group one.
Moving to intercept.
Dawać tutaj bliżej, bronić statek matkę.
New target.
Light corvette complete.
Under attack. What's the call?
Ponieważ cel
Taking damage, fleet. Friendlies under fire, moving in.
kolejne statki myśliwców, znaczy wrogiej korwety
All stations reporting by the numbers.
Light corvette complete.
Próbują dobrać się do tyłka naszym, <laughs> naszemu statkowi matce. Na razie sytuacja jest w miarę pod kontrolą.
Stay on top of them.
Group two reporting.
Grupa numer dwa została strasznie przetrzebiona.
Group three.
Group two, standing by.
Light corvette complete.
Nothing but gravel out here.
This is a cakewalk.
No problem. Group one reporting.
Group two under attack.
Group three reporting.
Grupę trzy prześlę w kierunku obrony myśliwców.
Attack vector laid in. I'm taking hits here. Under fire. Requesting orders. This is a cakewalk.
This is a cakewalk.
No i myśliwców, tylko żniwiarek, które są chyba atakowane.
Course set. Resource collector under attack.
Group three reports enemy contact.
Group one, Group two copies.
Group two reports enemy contact.
Group two copies.
Group three under attack.
Under attack. What's the call?
Confirmed. Strike group under enemy attack.
Group five designated. Group three reports enemy contact.
Strike group coordinates locked in.
Przepie- przerysowałem naszą korwetę w kierunku, żeby wyszła z tej grupy, no,
Resource collector taking enemy fire.
Group three under attack.
odpowiedzialnej za walkę.
Roger.
We have determined that these enemy units are inferior to ours. To protect against penetration of the Karak system, destroy the attacking force completely.
Group one standing by.
I caught one.
Staram się to robić. Za chwilę mam wrażenie, że osiągnę jakiś sukces.
Group two reporting.
Research complete. New corvettes available for construction.
Attack coordinates locked in.
Jednocześnie korweta została przebadana. Okej, to wkradł się lekki chaos. Ale myślę, że za chwilę to opanuję. Przeciwnik dysponuje jednak dosyć
Resource collector under attack.
Group two under attack.
pokaźny, pokaźnymi siłami.
Mothership.
Czy moje statki i żniwiarki są uszkodzone?
Roger. Resource collector taking enemy fire.
Strike group coordinates locked in.
Dobra. Lekka korweta, korweta.
Resource collector under attack.
Nie mam kasy.
Group one standing by.
Group two reporting.
Group one copies. Group two reporting.
W zasadzie zostało mi niewiele tych myśliwców. A przeciwnik tu się dobiera do,
Group one reporting. Move order confirmed.
Group three reports enemy contact.
do celu.
Moving to destination.
Leć tu. I agresywnie atakować.
Show no mercy.
Group three under attack.
Group one copies.
Wszystko atakować, co
Weapons set to full power.
Group two standing by.
się ten...
Group two copies. Group two. Group two standing by. Group two.
Gdzie jest grupa druga?
Pursuing targets.
Group two assigned. Group two designated.
Group one standing by.
Group three standing by.
Hmm. Załatwcie go do jasnej anielki.
Attack vector laid in. Heavy fire confirmed.
Dobra.
We got company.
Korweta rakietowa. Zaraz zejdzie, jak nie mam.
Group three reporting.
Jest kasa. Można wyprodukować ee, parę myśliwców.
Construction underway.
Berths are clear.
Powiedzmy cztery, pięć, sześć.
Berths are clear. Construction underway.
Resources exhausted.
Friendlies under fire. Moving in.
Interceptor complete.
Dobra, sukces. Jeszcze zostało jeden myśliwiec, korweta i korweta.
Interceptor complete.
Nothing but gravel out here.
Group one destroyed.
Dobra, potem
Interceptor complete.
Group three reporting.
Group one destroyed. No pięknie.
Interceptor complete.
Reporting.
Moje siły się strasznie skurczyły.
Group three reporting.
Interceptor complete.
A przeciwnik zdaje się ciągnie ogonami.
Interceptor complete.
Under fire. Requesting order.
Albo tak mi się wydawało. Są produkowane kolejne myśliwce w dosyć szybkim tempie.
Mothership.
A sześć sztuk zostało wyprodukowanych.
We're under fire.
No i teraz może byśmy ciężko korweta
Construction underway. Berths are clear.
dwie sztuki zamówmy. Jak widać, jest skuteczna przeciwko myśliwcom i korwetom. Więc może to, więc może to zmieni sytuację na polu walki.
Heavy corvette complete.
Group three standing by. Copy. Copy. Target confirmed.
Atakuj.
Ready. Attack coordinates locked in.
Atakujcie statek przeciwnika, wrogi lotniskowiec.
Reporting.
Przyjrzyjmy się, jak wygląda.
Group three defeated.
You're looking fine.
Jakoś niezbyt może rewelacyjnie,
Pick your target. You're looking fine.
ale to oduczy moresu
Acknowledged. Copy.
przeciwnika.
Confirmed.
Confirmed. Roger.
Ja ich sobie jednostki, które atakują przeciwnika, przypiszę sobie do grupy numer jeden.
Group one designated.
I niech cisną.
Copy.
Heavy corvette complete. Mothership.
Standing by. Resources locked in. Roger.
We got company.
Wysłałem jednostki kolejne, żeby,
Reporting.
Light fire confirmed.
żeby zajmowały się wydobywaniem zasobów.
Acknowledged.
Acknowledged.
Jednocześnie tak.
Mothership.
Kolejną korwetę ciężką poproszę.
Construction underway.
To jest pojedynek na korwety.
Standing by.
Tak wygląda ciężka korweta.
I got one.
No ładnie się tam wkomponowała, ale nie jest jakoś mega skuteczna jednak.
All right, let's heat it up in here.
Tu są problemy.
Light fire confirmed.
Heavy corvette complete.
Wiem, lotniskowiec ledwo został nadgryziony. A moje siły topnieją.
Ready. Copy. Resources locked in.
Leć, wydoby-, wydobywaj surowce, chłopie.
Mothership.
Copy. Standing by. Green line confirmed.
Poleć, leć, zdobądź wrogi statek. Ciekawe, czy się uda. Pewnie raczej nie.
Confirmed. Stay sharp. Attack vector laid in.
Stay on top of them.
Acknowledged.
Target confirmed.
Załatw.
Attack complete. Awaiting further orders.
Załatw przeciwnika. O, robi nawrót. Czy zniszczysz tą? Pięknie.
Taking damage fleet.
Standing by.
Acknowledged.
Leci korweta przejąć wrogi lotniskowiec.
Enemy units are retreating. Objectives complete. Stand by for immediate return to Karak.
Mogę wycofać się.
This is looking good. Stay tight. Reporting. Destination locked in.
Czyli wygląda na to, że zadaliśmy przeciwnikowi takie straty, których on się może nie spodziewać.
Copy.
Chciałbym, żeby moje... Okej, jest, jeszcze są zasoby do, do przyjęcia.
Under attack. What's the call?
Zobaczmy, co tu się dzieje tymczasem. To jest statek matka, ciężka korweta.
Standing by. Lock all weapons on target.
Docking underway. Acknowledged.
Group two reporting.
Group two reports enemy contact.
Uciekł przeciwnik.
Reporting.
Czyli wracaj do domu. Dobra, wrogi lotniskowiec nawiał.
Dock order confirmed. Copy.
Leć, poluj na niego.
Target confirmed.
Przypiszę cię do...
Group one assigned.
Przypiszę cię do jedynki. <laughs>
Group one reporting.
Okej, nie ma przeciwnika. Czyli jednak nawiał. Ale zostały nam surowce do wyżebrania, wyzbierania. I to musimy koniecznie zrobić, zanim udamy się w kolejną podróż. Okej. Początek wygląda obiecująco.
Standing by.
Czyli dosyć, yy, no,
Mothership.
Confirmed.
Wyglądał obiecująco, czyli dosyć tak optymistycznie miałem takie siły, które mogły się obronić całkowicie przed wrogim atakiem wrogiego lotniskowca. Niemniej jednak chaos, jaki się wdarł i straty, które zacząłem ponosić, spowodowały, że moje siły dramatycznie stopniały.
Confirmed.
Ale tak czy inaczej okazało się, że zwycięstwo jest po mojej stronie.
Confirmed. Ready.
Z tego co widzę, to mam dosłownie dwa statki, dwie ciężkie korwety w swoim zespole i to jest wszystko.
Reporting. There's nothing left out here. Docking signal green. Confirmed.
Jedna korweta, druga ciężka.
Copy.
Group one reinforced.
Destination locked in.
Jeszcze, jeszcze zobaczmy, czy...
Mothership.
Nie, nic nie jest zadokowane na naszym statku matce. Czy ty możesz wrócić? Z tego co kojarzę, Soddo się po prostu wystrzeliwuje i koniec.
Copy.
Okej. Okay. Ja w tym momencie zrobię cięcie. Jedyne co mi zostało, to po prostu wydobywanie surowców.
Ready. Resource collector standing by. Reporting.
A w tym celu, żeby <laughs> odzyskać trochę zasobów. Statki nie są jakoś zniszczone mocno na szczęście. To dobrze.
Roger.
Jak odzyskam moje zasoby, to spróbuję odbudować moją flotę i dopiero wtedy wykonam skok w hiperprzestrzeń. To co, tymczasem pozdrawiam. To była druga misja. Tak jak mówiłem, gra jest dosyć wymagająca i trudna. Dynamicznie zmienia się <laughs> pole walki i założenia misji, czyli z głupiego rozpoznania okazało się, że wpadliśmy w naprawdę silne sidła przeciwnika i dosyć liczne jego jednostki, co spowodowało, że sporo było kłopotów, żeby utrzymać się przy życiu i walce. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!